Proszę wymienić wszystkich sąsiadów Polski.
Boże drogi, no... Szczerze mówiąc, to jest sprowadzanie tej dyskusji do absurdu, tak?
Co ma zrobić Straż Graniczna Polska w sytuacji, w której dzieci są, marzną na granicy, nie wiem, ukraińskiej, ukraińsko, nie wiem, słowa, słowiańskiej powiedzmy.
Jaka jest długość granicy słoweńsko-ukraińskiej?
Nie wiem, dlaczego pan Adam o to pyta, nie ma takiej granicy.
No bo ostatnio w jednym z, program- z programów publicystycznych mówiła pani o takiej granicy.
Nie, mówiłam po przecinku.
Aha, okej.
Dobrze by było, gdyby P K W była przede wszystkim, przede wszystkim dobrze by było, żeby P K W była, proszę mi wybaczyć za zmęczenie, już mi brakuje <laughs> słów, to był długi dzień, żeby, żeby nie zmieniała opinii w sprawie tej samej izby, żeby była w tej sprawie jednozmyślna, jednozmyślna.
To, że Lewica nie za bardzo ma z czego, lub może z kogo wybierać kandydata, bo tam nie ma jakichś wybitnych inteligentów, to my wszyscy wiemy. Jak widać, wyjęli najostrzejszą kredkę z piórnika i nie wiem, czy nie lepiej by było, jakby zwyczajnie odpuścili sobie kandydowanie. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dziś przegląd lewicowych newsów. Jak wiecie, te wybory prezydenckie nie należą do normalnych, bo to nie jest zwykła bitwa, to już jest walka o to, czy Tusk będzie miał prezydenta na kolejne lata swojego rządu. No i jak jego rząd kolejnych wyborów nie wygra, to będzie miał swojego prezydenta w rządzie przeciwników. No wiecie, o co mi chodzi, gra jest warta każdej ofiary. No i wiecie, jak tak na początku pomyślałem, że w sumie po co wypuszczają tylu tych kandydatów, skoro są w koalicji, kochają się, wspierają, a tutaj nagle nikt nie wspiera księciunia na prezydenta, a to Hołownię wystawili, a to teraz Lewica wystawiła swojego bystrzaka panią Biejat. I tak się ciągle zastanawiałem, o co im wszystkim chodzi. No i w sumie mają rację, wiedzą, że nie mają szans, ale zmobilizują swoich przygłupich wyborców do tego, żeby ruszyli do urn. Później jak już poczują smak porażki, a na pewno poczują, to przekierują swoje głosy i zmobilizowany elektorat na to, żeby głosował na innego przygłupa, który zostanie w grze. Bo to, że Lewica to jest tak oczywiste, że tutaj nie trzeba nawet strzępić ryja. Tutaj nie trzeba się wysilać. Wystarczy dać pani Biejat mówić, niech mówi jak najwięcej coś jak księciunio, oni sami się poskładają i wyeliminują. No ale może dla niewtajemniczonych pokażę wam obraz pani Biejat, obraz nędzy i rozpaczy. Popatrzcie na to.
Teraz ty jeszcze kończąc wątek tej decyzji P K W, pani przyznałaby te pieniądze, uznałaby tę decyzję Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, czy nie? Bo wraca argument, że P K W to samą, tę samą izbę uznała w sprawie Konfederacji czy, czy Porozumienia Jarosława Gowina.
No, na pewno y, dobrze by było, gdyby P K W była y, przede wszystkim, y, przede wszystkim dobrze by było, żeby P K W była, y, Proszę mi wybaczyć za zmęczenie, już mi brakuje słów. To był długi dzień, żeby, żeby nie zmieniała opinii w sprawie tej samej Izby, żeby była w tej sprawie jednozmyślna.
No cóż, błyskotliwa, inteligentna, zna się na wszystkim, ma odpowiedź na każde pytanie. Żartowałem. Powiem wam, że jak jej nie wyjdzie, to znalazłem dla niej godne zastępstwo.
A ilu jest posłów?
Nie wiem. Nie pamiętam, przepraszam.
Ale tak spróbujmy zgadnąć może.
Nie, przepraszam bardzo, ja się... Nie, naprawdę zapomniałam. E... Przepraszam, zapomniałam.
Opozycja bardzo długo mówiła o tym, że rozliczy się z sędziami. Neo K R S, sędziami, którzy są powołani tak naprawdę według opozycji bezprawnie. W jaki sposób chcecie to zrobić?
Yy, przepraszam bardzo. Yy, nie, nie, ja wiem, ja wiem, tylko wie pan co, yy, ja muszę dzwonić do...
Mówi się...
Yy, <clears throat> dobra. My w tym momencie rozmawiamy z, zarówno na, w, w ramach większości już w tym momencie z, z różnymi organizacjami i to będziemy ustalać. Pomysłów jest bardzo wiele, bo i ta sytuacja, którą stworzył tak naprawdę rząd Prawa i Sprawiedliwości jest, jak sam pan doskonale wie, skomplikowana.
Mówi pani, że jest wiele pomysłów. Jakie to są na przykład pomysły?
Wie pan co, ja nie jestem konstytucjonalistką i ja w ramach prac tych grup po prostu nie uczestniczę. Jest to też oczywiste, że nie każdy poseł zajmuje się kwestiami sądownictwa.
No powiem wam, że z jednego ojca są na pewno. No, nie do podrobienia bystrzaki, tam są w tym Sejmie. Ja jestem ciekawy, jakby się nam żyło, jakby ich miejsca zajęli ludzie wykonujący prace konserwatorskie na terenie Sejmu, nagle Polska stałaby się pewnie potęgą. A ci, co zasiadają na stołkach, dać im miotłę i niech życie zaczynają od podstaw. Pania Jadzia sprzątająca dużo lepiej by sobie poradziła jako minister rodziny, pracy i polityki społecznej niż te lewackie ameby. Bo pani Jadzia nie dość, że ciężko pracuje, to do tego ma jeszcze rodzinę, a nie jest resortowym dzieckiem, które znalazło swoje miejsca przy korycie, bo tatuś czy mamusia byli działaczami. Ale co ja tam wiem? A pani Biejat taka zakręcona, bo pewnie nie przygotowała się na taką serię pytań, tego na kartce nie miała zapisane. Zresztą ona w ogóle o świecie mało wie, ona o Polsce mało wie, ona o niczym nie wie, ja mam takie przeczucie, mam nadzieję, że się mylę.
Adam pyta, jaka jest długość granicy słoweńsko-ukraińskiej?
Nie wiem, dlaczego pan Adam o to pyta, nie ma takiej granicy.
No bo ostatnio w jednym z, program- z programów publicystycznych mówiła pani o takiej granicy.
Nie, mówiłam po przecinku.
Aha, okej.
Co ma zrobić Straż Graniczna Polska w sytuacji, w której dzieci są, marzną na granicy, nie wiem, ukraińskiej, ukraińsko, nie wiem, słowa, słowańskiej, Powiedzmy. Czy...
To może wymieńmy, z jakimi krajami graniczy Ukraina.
No ale ja mówiłam wtedy o tym, że
Ale wie pani, z jakimi krajami graniczy Ukraina?
no, graniczy z Polską chociażby. Chodziło o, o to ze, i ze Słowacją, i, i ze Słowacją, naszym terytorium, na jego granicach.
No ale ze Słowenią na pewno nie. Ale jest pani w stanie wymienić, z jakimi krajami Ukraina graniczy?
No, mówiłam właśnie z Polską, ze Słowacją, jeżeli mówimy o granicy, o granicy, jeżeli mówimy o granicy Unii Europejskiej.
Ale tylko tymi dwoma krajami?
No, proszę mnie nie odpytywać z geografii, bo nie o to tutaj chodzi.
Wyborcy chcą wiedzieć, jaką wiedzę podstawową mają ci, którzy nas reprezentują.
I jeszcze raz powtarzam, i jeszcze raz powtarzam, mam pełną świadomość tego, że nie istnieje granica słoweńsko-ukraińska.
Wybrańcy narodu.
A no i wiecie, że ta pani Biejat to ta, co powiedziała, że pełen luzik, jak będą zakazane samochody spalinowe, to będziemy jeździć benzynowymi. I śmieją się z niej, jak śmiano się z Kidawy, jednak jak wszyscy wiemy, Biejat nie jest żadnym zagrożeniem. I tutaj raczej wszyscy na luzie podchodzą do tematu, jakby Biedroń startował, to też byśmy się pewnie zastanawiali, czy Śmiszek będzie pierwszą damą narodu. No bo z lewicy zawsze jest troszkę beka. No ale patrzcie dalej na jej błyskotliwe odpowiedzi, bo to jeszcze nie jest koniec.
Pani poseł niedawno miała problem, aby powiedzieć, na której granicy marzną dzieci w związku z atakiem reżimu Łukaszenki na Polskę. No i nie jest to granica ukraińsko-słoweńska, zatem proszę wymienić wszystkich sąsiadów Polski.
Boże drogi, no... Szczerze mówiąc, to jest sprowadzanie tej dyskusji do absurdu, tak? Jeszcze raz powtórzę.
Ale wystarczy wymienić, koniec, kropka, jedziemy dalej.
Tak, ale ja, ja nie uważam, żeby to był, żeby to był, żeby po prostu odpytywanie polityków z granic Polski służyło czemukolwiek. Oczywiście mogę teraz wymienić wszystkich, wszystkich naszych sąsiadów, nie mam z tym problemu, natomiast
No to proszę wymienić.
uważam, że to jest, że to niczemu nie służy. Ja wiem, wiem, ale nie będę tutaj, nie będę się tutaj bawić.
Czyli nie wie pani. Rozumiem, no podstawówka była da, da, jakiś czas temu.
Nie, nie będę, nie, nie będę tutaj się bawić w odpytywanie. Uważam, że to po prostu yy, po prostu nie jest, nie służy w ogóle żadnej dyskusji. Rozmawiamy tutaj o poważnych sprawach.
I Biejatowa lewaczka walcząca z kościołem mówi: Boże drogi, jaki on dla ciebie drogi. I wiecie, poziom ta kobieta ma Józefa Ciuka, który udaje daltonistę, który zna flagę transów przebierańców, a nie zna flagi Finlandii. To jest taki Józefaciuk w spódnicy, taka osoba lewacka idiocka. Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze? Że ona tak będzie do końca kampanii poprawiać nam humor. Teraz będzie wszędzie, będzie mogła się wypowiadać, będzie miała mikrofon, a ja już kupuję popcorn, bo czuję, że przebiję bonjour Trzaskowskiego. Bonjour, pijcie polskie wina. Ja pierdolę, jakie to są łby. Oni uwłaczają umysłom Polaków. Jednak ja będę ciągle powtarzał, trzeba o nich mówić i przede wszystkim trzeba dać im mówić. Jak Najwięcej. No Trzaskowski zachowuje się trochę jak przedłużenie Wacka Donalda Tuska. Te same zachwiania, te same tekściki, no jakby przeszedł albo porządną lekcję, albo są spokrewnieni. I tak jak Kaczyński, tak i Tusk są coraz starsi, nie młodsi, a prawda jest taka, że tych dwóch rządzi Polską. I Tusk ewidentnie swojego następcę już znalazł. Jeszcze tylko wszczepi mu gram inteligencji i może, może coś z tego będzie. Kaczyński jeszcze zastępcy jako takiego nie ma, ewentualnie się nim zwyczajnie nie chwali. Bo tak szczerze popatrzcie sobie na tę koalicję, ona bez Tuska nie istnieje. Oni bez Tuska nie rządzą. Wystarczyło, że wyjechał do Brukseli i stracili rządy na osiem lat. I to jeszcze przed pierwsze kilka lat się ludziom podobało, bo F K Kopacz czy Schetyna zrujnowali wszystko to, co on gdzieś tam zbudował. On ciągnie tę koalicję, a te pionki bez niego nic nie znaczą. Bo możecie mówić co chcecie, ale nie wierzę w to, że lewica kiedykolwiek dojdzie do władzy w Polsce. No chyba że po edukacji Barbary Nowackiej. Bo jak ona z tym swoim programie nauczania dla zboczeńców i degeneratów wplotła sobie ideologię lewactwa, to dzieciaki mają umysły podatne na manipulacje, wyjdą ze szkoły i na takie bzdury zagłosują. I faktycznie po ukończeniu szkoły nasze dzieci wybiorą ich na rządzących tym krajem. Polski już nie będzie, bo przez lewaków i ich ideologię bardzo mała grupa młodzieży ma jakiekolwiek przywiązanie do ojczyzny. Chodzą te chłopaczki, robią sobie trwałą ondulację u fryzjera. Autentycznie widziałem pasemka i trwała ondulacja u chłopaka. W razie konfliktu to będą się tylko modlić o to, żeby nas przejął Zachód. Będą mogli sobie śluby jednopłciowe brać do woli. Nie przewidują tego, że to jednak nie Zachód może nas przejąć, a Wschód i w tych rurkach będą cienko piszczeć. Także ja otwieram nowy sezon politycznej batalii, bo to będzie złoto. I dają nam taką iluzję demokracji, a będzie tak, że przypuśćmy Nawrocki wygra wybory, Tusk je unieważni, bo sędziowie mu się nie podobają, posadzi tam Trzaskowskiego, bo powie, że rosyjskie siły miały wpływ na kampanię wyborczą. I gówno z tym zrobimy, będziemy dalej siedzieć w tych zapierdzianych fotelach i narzekać, jak to jest źle, a czy wygra Biejatowa, czy księciunio Trzaskowski, to jeden chuj. Nam nie wolno mieć myślącego prezydenta, zawsze będzie jakaś marionetka. A pamiętacie, jak przy poprzednich wyborach Trzaskowskiemu wypominano kierowców autobusów w Warszawie? To przy tej kampanii znalazłem wam złoto. Jak sobie na TikToku wpiszecie Sławek Bielski, to jest kierowca warszawskich autobusów. Ja pierdolę, jaka tam się patologia odstawia.
Bo tam jest ratownik.
Przecież jakby ten Sławulek wyciekł do telewizji Republika, czy do jakiejkolwiek innej telewizji, to Trzaskowski by miał problemy jak przy poprzedniej kampanii. Przecież ten człowiek jest chory psychicznie, jak sobie prześledzicie te jego TikToki, to strach mu dać widelec metalowy do ręki. A on tyle lat woził ludzi po Warszawie. No kurwa, jakiś dramat. Pani Biejat pewnie może liczyć na głos od Sławka, warszawskiego kierowcy. Myślę, żeby się dogadali. Dajcie znać, czy według was pani Biejat będzie prezydentem lub osobą prezydencką, czy jednak kuźwa może ze Sławkiem się kobieta umówić na przejażdżką autobusem po stolicy. No i czy wymienią Trzaskowskiego na jakiegoś inteligenta, który się jeszcze nie zdążył ośmieszyć? No ja nie mam pewności, bo przecież wybory najpewniej i tak nie będą legalne. Zostawcie suba i łapę w górę pod filmem, bo inaczej Biejatowa zostanie prezydentem Polski i z przymusu każdy z was zostanie gejem. Jedna ustawa jej wystarczy. Siema.